Jeśli wydaje wam się, że wiecie o Polsce już wszystko, no to macie rację. Wydaje wam się, bo zawsze można dowiedzieć się czegoś nowego z programu Polacy to wiedzą, bo tutaj Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Robert Elgendi, witam i zapraszam do gry. A kto dziś powalczy o główną wygraną? Poznajmy tych śmiałków. Jakub Libuda, księgowy, który chce, uwaga, objechać Polskę na rowerze. Z Krakowa przyjechał do nas. Cześć.
Cześć.
Jak zamierzasz to zrobić? Przygotowujesz się już kilka lat?
To znaczy, to już trwa.
Już jedziesz?
Tak, tak.
Masz przystanek w Warszawie. Po drodze.
No, no akurat Warszawa nie leży na obrzeżach Polski, więc na rowerze tu nie dotarłem.
Okej, czyli dookoła chcesz pojechać, tak?
Tak, tak. Kilka lat temu z kolegą postanowiliśmy, że wybierzemy się na rower, ale tak na kilka dni.
Mhm.
No i ruszyliśmy z Przemyśla e, wschodnią ścianą Polski. No i tak to się zaczęło.
A dookoła to ile kilometrów łącznie będzie?
A nie sprawdzałem. E, To też zależy, jaką trasą pojedziemy.
I co po drodze spotkacie, bo czasem przystanki są dłuższe. Podejrzewam.
No tutaj <laughs> margines błędu jest mały ze względu na logistykę.
Rozumiem. W naszym programie też margines błędu nie jest zbyt duży. Jest ograniczenie czasowe, ale trzymam kciuki, będzie dobrze. Powodzenia. Artur Kołodziejczak jest motorniczym tramwaju, no i wokalistą z Łodzi. Cześć. I chyba koszykarzem kiedyś był.
No tak, kiedyś byłem.
Byłeś?
Byłem.
Grałeś w W K S-ie na przykład z Gortatem?
Nie, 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 nie.
Nie? No dobrze. A powiedz, jeżeli chodzi o grę w zespole, czy amatorsko w domu?
Yy, o, mówimy o muzyce, tak?
Mówimy o muzyce.
Yy, nie, byłem członkiem przez wiele lat chórów różnego rodzaju. Akademickich, profesjonalnych, amatorskich.
Hmm. Falsetem to ty nie śpiewasz.
No nie, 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 nie.
A, a jaki masz temp?
No bas to jest tak.
Bas. Okej. Mhm. A tutaj w naszym programie oprócz muzyki, bo podejrzewam, że masz ogromną wiedzę z tego zakresu, jakich byś się spodziewał, jakie byś chciał, żeby trafiły na ciebie kategorie?
Może sport, może geografia, zobaczymy.
Mhm. A są takie, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy w tym odcinku.
Okej.
Zaraz się przekonamy. Trzymam kciuki. Joanna Janyszko-Skuza jest pasjonatką fotografii z Radomia.
Tak jest, cześć.
Cześć. Robisz zdjęcia tylko o osiemnastej, bo to podobno golden hour wtedy?
Nie. Robię zdjęcia przede wszystkim takie, które mi się podobają.
O.
Głównie coś, co występuje w moim ogrodzie, jakieś małe robaczki, jakieś takie gąsienice, takie małe.
A w, u sąsiada w ogrodzie też robisz, czy nie?
Nie mam duży ogród.
<laughs> Rozumiem. A o osiemnastej podobno wychodzą najlepsze zdjęcia, jest najlepsze oświetlenie, stąd moje pytanie na początku. Tak.
Pewnie tak, ale w oświcie jest też dobrze.
Dobrze, a co byś chciała tutaj zobaczyć na koniec naszego programu?
Yy, siebie w finale.
No dobrze, tego życzę. <laughs> Tego życzę. Aleksandra Lech jest księgową i przede wszystkim miłośniczką kamperów z Będzina.
Tak.
Cześć. Kampery to są takie jeżdżące hotele, prawda?
Y, Tak, my mamy taki mini kamperek i to jest to bardzo duża swoboda w podróżowaniu. Nie musimy wcześniej planować. Jeżeli, jeżeli nam się jakieś miejsce nie podoba, zmieniamy je. Podróżujemy z psem, więc również musimy brać pod uwagę, żeby dla niej były warunki dobre.
Ale jeździcie, żeby pozwiedzać Polskę, czy żeby poleżeć plackiem gdzieś na przystanku?
Nie, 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 nie lubimy leżeć plackiem, bardzo lubimy zwiedzać. Troszkę już objechaliśmy, ale jeszcze dużo jest do zobaczenia.
A dużo jest miejsc parkingowych dla kamperów w naszym kraju? Nie ma problemu z tym?
Y, Jeszcze są. Jeszcze są, ale już coraz więcej, już jest coraz lepiej. Jak zaczynaliśmy kilka lat temu, było mniej, teraz jest już coraz więcej.
Już coraz lepiej. Bawisz się podczas podróży, baw się także w naszym programie. Przede wszystkim tego wam również życzę. No to teraz kilka szczegółów związanych z naszą rozgrywką. Przed nami trzy starcia. Są to rozgrzewka, pojedynek i finałowa obrona. We wszystkich uczestnicy odpowiadają na moje pytania, ale za każdym razem na nieco innych zasadach. W puli jest ponad czterdzieści tysięcy złotych, ale może po kolei. We wszystkich rundach pytania zostały podzielone na dziesięć kategorii. Poznajmy je. Będą dziecięce klimaty, film, geografia i podróże, język, literatura i teatr, muzyka i taniec, nauka i technika, przyroda i jej ochrona, sport, a także telewizja. W pierwszej rundzie każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania z dziesięciu kategorii, które każdorazowo sam wybiera. Żeby udzielić odpowiedzi A albo B, zawodnicy mają pięć sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to tysiąc pięćset złotych. Dobra wiadomość jest taka, że pierwszą rundę przetrwają wszyscy. Chodzi tylko o to, żeby dobrze się bawić, no i na koniec, żeby było trzy tysiące. Tego wam życzę, bo będą dwa pytania przed wami. Rozpoczynamy rozgrzewkę. Kuba na początek. Która kategoria?
Geografia i podróże.
Najdłuższy pozamiejski tunel drogowy w Polsce znajduje się w województwie A. Małopolskim, B. Śląskim.
W Małopolskim.
To jest prawidłowa odpowiedź. A wiesz, gdzie się znajduje?
No, w okolicach Rabki, w sensie między Lubniem a Rabnia, a Rabką.
Na Zakopiance trasa S siedem o długości ponad dwóch kilometrów, dwa tysiące pięćdziesiąt osiem metrów dokładnie. No, jeżeli chodzi o podróże, to ty jesteś obeznany. Nie tylko rowerem pewnie, prawda?
No nie tylko rowerem.
A jak się wybierasz nie rowerem, to gdzie?
Powiem tak, rowerem to raczej Polska, a nie rowerem to zagranica.
I gdzie dotarłeś najdalej? Za granicę naszego kraju?
Do stanu Nowy Meksyk w U S A.
To poleciałeś nawet.
Na rowerze się nie dało.
Można jeszcze popłynąć, są też tacy śmiałkowie, ale to trzeba mieć dużo czasu, a ty jesteś pewnie aktywnym człowiekiem.
No, chciałbym mieć więcej tego czasu i więcej urlopu, ale jest ile jest.
Dokładnie, nie ma co narzekać. Zawsze można przyjechać do nas, też będzie miło.
Arturze, czas na ciebie i twoją kategorię.
No to ja też może poproszę geografię.
W Polsce nie ma powiatu o nazwie A. Mazurski, B. Bieszczadzki.
B. Bieszczadzki? O.
No nie, Mazurski. Też trochę jestem zdziwiony, chociaż pochodzę stamtąd. No cóż, ale człowiek się uczy w naszym programie, prawda? Co cię skłoniło w ogóle, żeby przyjechać do nas?
Nie wiem, trudne pytanie. Chciałem...
Ktoś cię wysłał? Ktoś cię...
Tak, dos... kolega powiedział, że powinienem spróbować.
Akurat u nas.
Można.
Super.
Akurat tak.
A byłeś kiedykolwiek w jakimś innym teleturnieju?
Tak, miałem okazję wcześniej.
Taktyczna odpowiedź, prawda? Ale byłeś w finale w tych innych teleturniejach, no przyznaj się.
Tak, byłem.
No dobrze. Wyciągnęliśmy z niego. Jasiu, czas na ciebie.
To ja poproszę dziecięce klimaty.
W którym filmie animowanym Katarzyna Łaska jako Elza zaśpiewała polską wersję piosenki Mam tę moc? A. Kraina lodu. B. Piękna i bestia.
Odpowiedź A.
Oczywiście, że tak. tysiąc pięćset złotych już na twoim koncie. Ale ty z kolei debiutujesz chyba w telewizji, prawda?
Tak, ja jestem pierwszy raz.
A w ogóle tego nie widać. Ale czy coś ci tutaj zaskoczyło?
Najbardziej ta cała góra światła i nie wiem tak naprawdę co i ludzie. Że tak dużo jest ludzi.
Dodają otuchy.
Tak.
A to, co, czego nie widać, to są rurki, które podtrzymują te liczne reflektory.
A.
A teraz światłem prosto na Aleksandrę. Świecimy i wybieramy kategorię z tobą.
Ja też wybiorę dziecięce klimaty.
Podczas której zabawy dzieci często powtarzają wyliczankę pałka za pałka dwa kije. A. W chowanego. B. W berka.
A, wchowanego.
Ależ dobrze. Z wnukami chyba można się pobawić między innymi w to.
Właśnie, właśnie bawimy się w takie zabawy. Bardzo często, jeśli przychodzą, odwiedzają, gramy w karty, lubią grać w Chińczyka. No tylko nie lubią przegrywać.
A kto lubi przegrywać?
<laughs> No wypada na mnie.
Jeżeli chodzi o wnuków, to ile? Wnucząt?
Czwórka. W różnym wieku, tak?
Czwórka? Same chłopaki czy mieszanka?
Nie, nie. Dwóch chłopaków, dwie dziewczynki.
Pozdrawiamy?
Pozdrawiam moje wszystkie wnuki.
Ja też pozdrawiam. Kuba, przed tobą drugie pytanie, z której kategorii?
Spróbujmy sport.
Biegaczka narciarska Justyna Kowalczyk może się pochwalić pięcioma medalami olimpijskimi, z których igrzysk przywiozła aż trzy. A. Było to w Turynie w dwa tysiące szóstym roku. B. Vancouver dwa tysiące dziesiąty rok.
Strzelam Vancouver.
Strzał w dziesiątkę. Komplecik złoty, srebrny, a także brązowy medal tam właśnie zdobyła. Arturze, co ty wybierasz tym razem?
Poprzednio powtórzyłem po Jakubie, to i może teraz po nim powtórzę sport.
Koronną konkurencją Otylii Jędrzejczak było dwieście metrów stylem A. Klasycznym, B. Motylkowym.
B motylkowym.
Czyli jeszcze jak inaczej można powiedzieć?
Delfin?
Bardzo dobrze, ale to już poza punktacją.
Poza
tysiąc pięćset złotych na twoim koncie. Czas na Joasię. I drugie pytanie z której kategorii?
Muzyka i taniec.
Pod jakim tytułem na festiwalu w Opolu dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odbył się koncert, który był hołdem dla twórczości Agnieszki Osieckiej? A. Niech żyje bal. B. Zielono mi.
Odpowiedź pierwsza.
Mm-mm. Na zielono by się zaświeciło, jakbyś powiedziała zielono mi. Aleksandra, co tym razem?
I wybieram literatura i teatr.
Która powieść ukazywała się w częściach w Kurierze Codziennym? A. Ludzie bezdomni. B. Lalka.
Lalka.
Wiedziałaś?
To moja ulubiona powieść.
No tak, w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Dokładnie. No zobaczcie, chyba każdy się rozgrzał, prawda? Jak było?
Dobrze.
Pierwsze koty za płoty. Czas na pojedynek? No to zaczynamy. Pojedynek. Tak się nazywa runda druga. Na naszych uczestników czeka dwadzieścia pytań z tych samych dziesięciu kategorii. Do odpowiedzi zgłaszają się naciskając guzik. Wtedy ja przestaję czytać pytanie, a uczestnik ma pięć sekund. Za udzielenie prawidłowej odpowiedzi dodajemy do konta dwa tysiące złotych, a w wyniku nieprawidłowej zabieramy z niego dwa tysiące, chyba że na koncie nie ma aż tyle, wtedy konto się zeruje. Jeśli nikt się nie zgłosi, to wszyscy tracą po tysiąc złotych, a zwycięzca pojedynku ma pewne miejsce w finale. Dlaczego odbieramy po tysiąc złotych, jeżeli nikt się nie zgłosi? Odpowiedź prosta, żeby was zachęcić do aktywności i do odwagi. Ale wy jesteście odważni, więc po prostu rozpoczynamy pojedynek. Na początek dziecięce klimaty. Agata Gwiazdowska prowadzi program dla dzieci, w którym wspólnie z młodymi uczestnikami zajmuje się przyrządzaniem posiłków. Jak brzmi tytuł tego programu? To jak powiem nazwę tego programu, to myślę, że e, odważycie się następnym razem zaryzykować. Gotujemy. <laughs> Kategoria film. Klient w krawacie jest mniej awanturujący się. Te słowa padają w filmie którego reżysera? Aleksandra?
Barei.
Bardzo dobra odpowiedź. A w którym filmie?
Miś.
W Misiu. Geografia i podróże. Na którym mazurskim jeziorze znajduje się wyspa Czarci Ostrów z pozostałościami pruskich fortyfikacji?
Joasia?
Mamerki?
Na Śniardwach. Teraz będzie język. Według przysłowia dzisiaj bal, a co jutro? Artur?
Żal?
Zapytałeś?
Troszkę tak.
Trafiony, zatopiony.
Sam siebie.
Mamy to. Kolejna kategoria, literatura i teatr. Jak się nazywa bohater wydanej w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku powieści, który odmienił całkowicie swoje życie, korzystając z przypadkowo znalezionego zaproszenia na... Aleksandra?
Nikodem Dyzma.
Brawo. Kolejna prawidłowa odpowiedź. Już sześć tysięcy złotych na, na twoim koncie. A na co został zaproszony? Na raut rządowy.
Przyjęcie, tak. No.
Tak jest. Muzyka i taniec. Czesław Niemen był najpopularniejszym wykonawcą przeboju Pod papugami. A kto był pierwotnym wykonawcą tego utworu? Na czerwono się zaświeciło, bo nikt się nie zgłosił. Czerwono-czarni. I Józef Ledecki. Kolejna kategoria to nauka i technika, ale zanim pytanie, popatrzmy i posłuchajmy. W którym mieście znajduje się Centrum Nauki i Techniki E C jeden? Artur?
W Łodzi.
Często mijasz to miejsce, jeżdżąc tramwajem?
Tak, tak. Bardzo często.
To była oczywiście prawidłowa odpowiedź. Kolejna kategoria, przyroda i jej ochrona. Symbolem którego parku narodowego jest wydra? Jasiu?
Może Biebrzańskiego Parku Narodowego?
To zobaczmy, czy to prawidłowa odpowiedź.
Drawieński.
To już wiemy. Drawieńskiego Parku Narodowego. Nic się nie dzieje, jeszcze wiele pytań przed nami. Kategoria sport. W którym klubie sportowym Robert Lewandowski grał najdłużej? Jakub?
W Bayernie Monachium.
Brawo. A pamiętasz może ile lat?
Nie mam pojęcia.
Osiem. Jeszcze grał w Varsovii siedem, ale to dużo wcześniej, kiedy nie był aż tak znanym zawodnikiem. Kategoria telewizja. Kto zagrał tytułową rolę w trzyodcinkowym serialu Kopernik z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku? Aleksandra?
Andrzej Kopiczyński.
To zobaczmy, czy tak było.
Nie będę twoim ziemio. Ja grób swój przeżyję.
Owidiusz. Zakończenie księgi czwartej.
Młody Andrzej Kopiczyński, oczywiście. To była prawidłowa odpowiedź, no bo wielką sławę przyniosła mu inna rola z czterdziestolatka, trochę później.
Później.
Pytanie jedenaste. Dziecięce klimaty. Jesteśmy w połowie. Jak łatwo policzyć. Jak się nazywa bohaterka serii książek dla dzieci autorstwa Anity Głowińskiej, która ma przygody między innymi na rowerze, na traktorze, u dentysty w przedszkolu i w ogródku? Liczyłem na Aleksandrę.
Wiedziałam, <laughs> zapomniałam.
Kicia?
Kicia kocia.
Kicia kocia, no właśnie.
Nie mogłam sobie przypomnieć.
Film. W którym państwie toczy się akcja wyreżyserowanego przez Krzysztofa Łukaszewicza filmu wojennego z dwa tysiące piętnastego roku pod tytułem Karbala? Kuba?
W Afganistanie.
W Iraku.
Blisko.
Artur, wiedziałeś, tak?
Nie, nie, nie.
Bo tak kiwałeś, jakbyś miał na końcu języka.
Geograficznie blisko.
Dokładnie. Geografia i podróże. Jak się nazywa rzeka, dopływ Martwej Wisły, nad którą leży Gdańsk? Jasia?
Motława.
Już nie ma zera. Jest na zielono dwa tysiące złotych na twoim koncie. Prawidłowa odpowiedź. Czas na język. Jakiego zwierzęcia według przysłowia nie należy wywoływać z lasu? Artur.
Wilka.
Nie róbmy tego. Oj nie. Kolejna kategoria: literatura i teatr. Pytanie piętnaste. W Zemście i w ślubach panieńskich Aleksandra Fredry występują młode bohaterki o tym samym imieniu. Jakim? Artur najszybszy.
Klara.
Tak jest. Ale nam się robi zacięta rywalizacja. No, no. Kuba, zachęcam, żeby odważniej przyciskać. Nic nie ryzykujesz, mając taki stan konta. Muzyka i taniec. W ludowej piosence dziewczyna, piękna jak różany kwiat, wiła wianki i rzucała je do falującej wody, wiła wianki i rzucała je do wody. Nad którą rzeką to się działo? Kuba?
Strzelam nad Wisłą.
No widzisz? Strzał w dziesiątkę. E, Nauka i technika. Jak się nazywa publiczna wyższa uczelnia wojskowa w Warszawie, która po... Kuba?
Wojskowa Akademia Techniczna.
To pozwól, że doczytam do końca. Jak się nazywa publiczna wyższa uczelnia wojskowa w Warszawie, która powstała w dwa tysiące szesnastym roku w miejsce zlikwidowanej Akademii Obrony Narodowej? Wiedziałbyś?
Nie.
Akademia Sztuki Wojennej. Pytanie osiemnaste. Przyroda i jej ochrona. Do którego gatunku należy rzadka, objęta ochroną roślina karpacka o okazałych, zwisających różowawych kwiatach w plamki, przez górali nazywana lelują? Aleksandra?
Do Lili?
Przepraszam?
Do Lili.
Lilii jest bardzo dużo gatunków. Chodziło konkretnie o lilię złotogłów. Odpowiedź złotogłów też byśmy uznali, ale z racji tego, że tych lilii jest tak dużo, no to trzeba było tutaj sprecyzować. A teraz sport. Który polski skoczek narciarski jako pierwszy skoczył co najmniej sto razy powyżej dwustu metrów? Artur?
Żaden.
Ale ty nie wierzysz w naszych skoczków. Kiedyś to oni fruwali, kiedyś latali. Adam Małysz.
Okej.
Telewizja. Z którego państwa pochodzi Vito Racho, gospodarz nowego programu podróżniczego Vito odkrywa Polskę? Kuba?
Z Włoch.
Oczywiście. Popularne włoskie imię. To było ostatnie pytanie. No zobaczcie, wszystko już jasne. Ale gwoli porządku, dwie osoby na podium, na trzecim jego stopniu, a więc Jasia i Jakub z dorobkiem dwóch tysięcy złotych. Aleksandra cztery tysiące. Srebrny medal, drugie miejsce. A zwycięzcą jest Artur, cztery i pół tysiąca złotych zgromadził. Wielkie gratulacje. Wchodzisz do finału, ale jeszcze jedno pytanie, czy zagrasz sam, czy chciałbyś może skorzystać z pomocy kogoś, bo takie są zasady, że możesz.
Myślę, że skorzystam z pomocy Aleksandry.
Tak? Aleksandra i Artur, e, oczywiście godzisz się na to?
Oczywiście.
To będzie współpraca. Wam dziękuję za przybycie do nas i mam nadzieję do zobaczenia. Rozpoczynamy ostatnią, decydującą rundę. Tramwaj o nazwie Polacy to wiedzą dojechał do finałowego przystanku, a wsiadają motorniczy Artur i księgowa Aleksandra. Bardzo miło mi, że wybrałeś, Arturze, Aleksandrę do tego finału. W czym się będziecie uzupełniać?
I już właśnie zaznaczyłam, ja ze sportu się nie odzywam.
Mamy to.
Zakładam, że ja w tej dziedzinie będę bardziej pomocny. <laughs> Takie mam wrażenie, że gdzieś tam się uzupełnimy w, w tych odpowiedziach.
No dobra. Biorąc sportową nomenklaturę, każda drużyna ma kapitana. Ty jesteś kapitanem, tak?
Tak.
Dobrze, ustaliliście między sobą taktykę. Wszystko jasne.
Tak.
Tak.
Nie wiecie jeszcze, na czym będzie polegał finał, ale od tego jestem ja.
osiem i pół tysiąca złotych jest w waszej puli do wygrania. Żeby wyjechać z pieniędzmi z naszego programu, trzeba w ciągu dziewięćdziesięciu sekund prawidłowo odpowiedzieć na dziesięć pytań. Jeżeli się pomylicie, z waszego konta ubędzie dziesięć procent. A ja będę czytał kolejne pytanie. Odpowiadamy tak lub nie. I ja patrzę na ciebie, kapitanie, bo tylko odpowiada kapitan.
Jasne.
Podpowiadać sobie można, ale odpowiada kapitan. Czekajcie, moi drodzy, na to, aż ja dokończę pytanie i będzie wam też łatwiej. Wszystko jasne?
Jasne. Tak.
No to zaczynamy. Czas start. Warta to lewy dopływ Odry, tak czy nie?
Tak.
Tak.
Polski alfabet liczy trzydzieści pięć liter, tak czy nie?
Nie.
Nie.
Tradycyjny żurek jest zupą wegetariańską, tak czy nie?
Nie.
Wiewiórki pospolite zapadają w sen zimowy, tak czy nie?
Nie.
Polska nie miała innej stolicy niż Warszawa, tak czy nie?
Nie.
Jan Heweliusz był wybitnym astronomem krakowskim, tak czy nie?
Nie.
Kordian to bohater stworzony przez Juliusza Słowackiego, tak czy nie?
Tak.
W Polsce jest trzysta czternaście powiatów oraz sześćdziesiąt sześć miast na prawach powiatu, tak czy nie?
Nie.
Michał Kwiatkowski wygrał w klasyfikacji generalnej wyścigu Tour de France dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak czy nie?
Nie.
Charakterystycznym elementem krajobrazu województwa lubuskiego są lessowe wąwozy, tak czy nie?
Lubuskie? Nie.
Nie.
Jedną z głównych nagród w pierwszych latach emisji Koła Fortuny był Polonez Caro, tak czy nie?
Tak. Tak.
Puenta bajki Ignacego Krasickiego brzmi: wśród serdecznych przyjaciół wilki owce zjadły, tak czy nie?
Nie.
Nie.
Udało się!
O, już.
I siedem sekund.
No to dobrze.
dziesięć poprawnych odpowiedzi, o to chodziło, nieważne.
Tak jest.
Można się ucieszyć teraz, można odetchnąć.
Cieszymy się.
Stresowaliście się?
Trochę tak. Trochę niepewności.
Start chyba był falstart na początku, z tego co pamiętam, pierwsza odpowiedź i tak troszkę to zbiło, ale
No właśnie.
Ale się podnieśliście. A poza tym ten spokój to Aleksandra tak szeptała. No, taktyka się sprawdziła. Słuchajcie, sześć tysięcy osiemset złotych wygraliście. Bardzo e, spora sumka do podziału, do podziału, żeby nie było. Ola, już spokojnie, nie musisz się denerwować. Już mamy to za sobą.
Ale to takie emocje, że jednak.
Chodź, złapię cię za rękę. Złapię cię za rękę. Gratulacje, gratulacje, moi drodzy. Fajnie, że przyjechaliście, super.
dziękuję.
Też się cieszymy.
Dziękuję.
Państwo też się cieszycie? No, mam nadzieję, że tak. A jak będzie w kolejnym odcinku, czy ktoś wygra taką wyższą sumkę, no musicie nas oglądać. Zapraszam, do zobaczenia.